Cześć, dzisiaj porozmawiamy o rozmnażaniu róż przez sadzonki łodygowe. Jest to jedna z najprostszych i najbardziej dostępnych metod, która pozwala na uzyskanie nowych, zdrowych roślin bez konieczności zakupu sadzonek. Ta technika, choć wymaga odrobiny cierpliwości, jest niezwykle satysfakcjonująca i może być stosowana zarówno przez początkujących, jak i doświadczonych ogrodników. Kluczowe kroki tego procesu obejmują odpowiednie cięcie łodygi, przygotowanie sadzonki oraz zapewnienie jej optymalnych warunków do ukorzenienia. Pierwszym etapem jest wybór odpowiedniej łodygi. Najlepiej sprawdza się zdrowa, tegoroczna łodyga, która nie jest ani zbyt zdrewniała, ani zbyt miękka. Idealna łodyga powinna mieć około 15-20 cm długości i zawierać co najmniej 3 pąki, czyli miejsca, z których wyrastają liście lub nowe pędy. Cięcie wykonujemy ostrym, zdezynfekowanym sekatorem, aby uniknąć uszkodzenia rośliny i ryzyka infekcji. Dolną część łodygi tniemy pod kątem 45 stopni, co zwiększa powierzchnię chłonącą wodę i ułatwi rozwój korzeni. Górną część przycinamy prosto, tuż nad pąkiem, aby ograniczyć parowanie i skierować energię rośliny na ukorzenienie. Kolejnym krokiem jest przygotowanie sadzonki. Wszystkie liście należy usunąć, ponieważ ich obecność mogłaby prowadzić do nadmiernej utraty wilgoci i osłabienia rośliny. Pozostawienie nawet jednego liścia może znacząco obniżyć szanse na sukces. Aby wspomóc proces ukorzenienia, warto zastosować naturalne lub komercyjne środki wspomagające. Cynamon, znany ze swoich właściwości antybakteryjnych i przeciwgrzybiczych, można posypać na górny koniec sadzonki, co pomaga chronić przed chorobami. Dodatkowo ukorzeniacz w proszku czy żelu zawierający hormony wzrostu znacząco przyspiesza rozwój korzeni i zwiększa szanse na powodzenie. Sadzonkę umieszczamy w wilgotnym, dobrze przepuszczalnym podłożu, takim jak mieszanka torfu i piasku lub perlitu. Dolny koniec łodygi powinien być zagłębiony na około 5-7 cm. Podłoże należy delikatnie ugnieść, aby zapewnić stabilność sadzonki. Ważne jest, by podłoże było stale wilgotne, ale nie mokre, ponieważ nadmiar wody może prowadzić do gnicia. Aby utrzymać odpowiednią wilgotność, sadzonkę można przykryć plastikową butelką z odciętym dnem lub folią, tworząc mini szklarnię. Ostatnim, ale równie istotnym elementem jest zapewnienie odpowiednich warunków do ukorzenienia. Sadzonka powinna znajdować się w ciepłym miejscu o temperaturze 20-25 stopni z dostępem do jasnego, rozproszonego światła. Bezpośrednie słońce może przesuszyć delikatną roślinę, dlatego warto wybrać parapet wschodni lub zachodni albo osłonić sadzonkę przed intensywnym promieniowaniem.
Proces ukorzenienia zwykle trwa około 4 do 8 tygodni, w zależności od odmiany róży i warunków. Pierwszym znakiem sukcesu są nowe liście lub delikatne pędy pojawiające się na sadzonce. Rozmnażanie róż przez łodygi to metoda, która łączy prostotę z efektywnością. Wymaga jedynie kilku podstawowych narzędzi, odrobiny wiedzy i cierpliwości, aby cieszyć się nowymi, pięknymi krzewami róż w ogrodzie. To także doskonały sposób na zachowanie ulubionych odmian lub podzielenie się nimi z innymi miłośnikami ogrodnictwa. Dzięki tej technice każdy może stworzyć własną kolekcję róż, która będzie ozdobą ogrodu przez wiele lat. Dziękuję za uwagę, drodzy widzowie. Mam nadzieję, że ten poradnik o rozmnażaniu róż przez łodygi był dla Was pomocny i zainspiruje Was do stworzenia pięknych różanych rabat w Waszych ogrodach. Zapraszam serdecznie do oglądania innych ciekawych filmów na kanale Gierek w Ogrodzie, gdzie znajdziecie więcej praktycznych wskazówek i inspiracji ogrodniczych. Do zobaczenia, cześć!